Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Mam dzisiaj dla Was pomysł na dosyć oryginalny manicure. Jest to manicure, który możecie wykonać w bardzo prosty sposób, a przypomina trochę łąkę wiosenną pełną kwiatów. Naprawdę jest ciekawy, a do niego będziemy potrzebować tylko markery, no i biały lakier i bezbarwny lakier. Markery na pewno każdy ma w domu, to są takie zwykłe markery jak do podkreślania tekstu. I teraz zaczynamy od pierwszej warstwy. Pierwsza warstwa to jest po prostu biały lakier. Ja mam dosyć długie paznokcie, więc tego miejsca na manicure jest dużo więcej. Teraz nakładam drugą warstwę, to jest warstwa bezbarwnego lakieru. Kiedy obydwie warstwy wyschną, możemy zacząć nakładać nasz wzorek markerem. I zaczynam od różowych punkcików, jak gdyby różowych kwiatków. One nie muszą być symetryczne, mogą być zupełnie przypadkowe i nie muszą też być zbyt okrągłe, takie jakie wyjdą markerem. A teraz dookoła tych różowych punkcików robię takie dużo mniejsze zielone obwódki. One również się składają z punktów, nie wiem czy widzicie, z takich zupełnie drobnych, malutkich kropeczek. A teraz parę żółtych kropeczek. I jeszcze dodam parę niebieskich na sam koniec.
A teraz wystarczy całość pociągnąć utrwalaczem, czyli bezbarwnym lakierem do paznokci i manicure jest gotowy. Jest naprawdę wiosenny, to jest taki wiosenny look, a przy okazji jest dosyć artystyczny, abstrakcyjny, coś oryginalnego. Wydaje mi się, że nie jest to manicure w takim przesłodzonym stylu, ale raczej coś dla osoby z charakterem, dla kogoś, kto lubi eksperymentować. A przy okazji jest bardzo prosty do zrobienia, jak widzicie, potrzebne są tylko markery, a markery na pewno każdy z Was ma w domu. Mam nadzieję, że ten pomysł się Wam podobał. Będę się bardzo cieszyć z lajków. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!